Nie wiem, czy to jest konieczne, żebym w tym momencie powiedział jednym słowem, co przychodzi mi na myśl, gdy słyszę Adrian Cios.
Tak jak mówiłem, chodząca porażka.
Pizda.
Jaką formę życia? Skoro ja wychodzę do oktagonu, obalam go jak dziecko, chłopa 30 kg cięższego, kontroluję, ja nie musiałem nawet być w oktagonie, żeby wygrać.
Mogę całe życie przegrywać tak, żeby ich napierdalać do nieprzytomności. Nie ma problemu. Dlaczego ja mam żałować? No poszedłem mu dojebać, no i mu dojebałem. Teraz też pójdę i też mu dopierdolę, no.
Jeżeli sędzia mówi nie fauluj, a ty celowo zaczynasz faulować, a po walce Marcin mówi do mojego narożnika, że dla niego to było celem, żeby właśnie mnie jakkolwiek uszkodzić, no to niestety nie udało mu się i wracam po to, żeby się odegrać.
To były legalne ciosy, może tam była jedna obcierka w tył głowy, ten werdykt jest po prostu skandalem, ale nie o werdykt chodziło. Tu chodziło o to, żeby psikutę napierdolić i tyle, no.
On to powiedział świadomie, że to było celowe i zamierzone, był z siebie dumny, mógł zrobić ze mnie kalekę.
We wstrząśnienie mózgu nie uwierzę, bo on ma pusty łeb, no więc tam się nie miało co wstrząsnąć.
Wszedł lekarz i lekarz stwierdził, że nie jestem zdolny dalej do walki. Mogło to się zakończyć tragedią.
Co do mrowienia w nogach, to być może się nie wykąpał, kurwa, i tak grzybica go gdzieś tam zaczęła podszczypywać pod stopami.
Jeżeli umawiamy się na zasady walki w oktagonie, to walczymy na zasadach walki w oktagonie, ale jeżeli Marcin chce podwórka, zrobimy tutaj jedno wielkie podwórko. Mnie nie interesuje w tym momencie werdykt sędziego, tylko w tej walce interesuje mnie to, co jego w tej pierwszej walce, czyli będę po prostu faulował.
Tak, nie ukrywam, ta walka zakończyła się tak, jak powinna. Wywieźli pizdę na noszach i tyle. Postulowałem do organizatorów, aby zatrudnili LPR, Lotnicze Pogotowie Ratunkowe, to sobie przynajmniej helikopterem poleci, nie?
Jeżeli będę mógł kopać po jajach, będę kopał, wydłubać oczy wydłubię, ugryźć ugryzę, złamać kolano. Chcę mu legalnie oddać to, co on mi zapewnił w pierwszej walce.
Będzie cię opluwał, będzie cię kopał w jaja, żeby cię upokorzyć.
Ja pierdolę.
Zapraszam na środek.
To za to, kurwa, co zrobiłeś, się rzuciłeś do mnie.
Oto skurwy, oto skurwy.
To właśnie za to, kurwa, że się do mnie rzuciłeś.
Masz dzisiaj wyjebane, masz dzisiaj.
To już jest na tyle personalny, że mamy sobie bardzo dużo do udowodnienia. Marcin przy pierwszych programach pluł, rzucał jedzeniem, próbował uderzać z partyzanta na wywiadach, rzucał się do mnie.
Wchodzi wybujały, wybujaniec, nie potrafi nic, jest kawał pizdy, no, kawał pizdy, no i chodzi, a wybujały, pieprzy te głupoty. To jest jeden do jednego psikuta, no.
Uważam, że nie ma gorszego sformułowania niż nazwać kogoś Marcin Najman. To jest chyba największa hańba nosić nazwisko Najman.
Święta Pana! Święta, święta, kurwo!
Chodź, śmieciu, odłóż to gówno.
Dawaj tu.
Ej, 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 ej!
Święta, święta! Właśnie o to chodzi, że mu nie wyjebałem tą gaśnicą, tylko po prostu go spryskałem, bo jakbym mu wyjebał tą gaśnicą w łeb, to by nie było w ogóle walki. Musiałem zadbać o świąteczną atmosferę. Tak spontanicznie stwierdziłem, święta, święta, no to trochę więcej śniegu, nie?
Uważam, że on jest potrzebny. Ja jeszcze go zostawię w tej federacji, pozwolę mu, żeby on jeszcze sobie chodził, funkcjonował. Ludzie lubią go oglądać i on jeszcze będzie funkcjonował. Niech sobie oddycha, ale byleby ten konflikt między nami się już zakończył. Chcę już mieć po prostu tego śmiecia z głowy i iść dalej. Zresztą będę pierwszą osobą w Polsce, która wygrała z nim 2 razy.
Nie wybaczę mu, no nie jestem jeszcze na tym etapie wtajemniczenia, jeśli chodzi o miłosierdzie, no.
Absolutnie nie jestem w stanie mu wybaczyć i zadbam o to, żeby zniszczyć mu te święta, zniszczyć mu nowy rok. Najlepszy prezent, jaki bym chciał dostać, to ciężka kontuzja Marcina Najmana i oczywiście wygrana z nim.
Wyjebałbym mu na tą owłosioną pizdę, którą nosi. Także to jest jedyne, co mogę mu sprezentować.
Nie udało ci się ze mną wygrać, nawet jak nie było mnie w oktagonie. Kiedyś nawet z tobą nie biłem. To bój się tego, co będzie, kiedy naprawdę przyjdę się z tobą napierdalać.
Zawsze będziesz pizdą.